Witam Państwa bardzo serdecznie na ostatnim odcinku cyklu rozmów Merito for Future. Rozmów o przyszłości, jak nazwa wskazuje. Rozmów, na które zapraszaliśmy przez sześć ostatnich tygodni. Rozmawialiśmy o różnych rzeczach. Mówiliśmy o ekologii, mówiliśmy o klimacie, ale mówiliśmy też o przyszłości związanej z naszą filozofią, z naszą kulturą. Kończymy dzisiaj ten cykl spotkaniem ze wspaniałym gościem, człowiekiem, który jest człowiekiem kultury, człowiekiem filmu. I chcemy właśnie porozmawiać o tej przyszłości, może nie jakoś na poważnie, może trochę z żartem, ale jednak sobie troszeczkę popowiadać o tym, jak to, jak to na scenie filmowej wygląda, jak to wygląda na zapleczu, jak to wygląda w ogóle w świecie filmu. Między mną a Tomkiem Szwarcem, który poprowadzi to spotkanie, powstał pewien spór. Czy to spotkanie pasuje do konwencji Merito for Future? Moim zdaniem tak. Mieliśmy przedbiegi parę dni temu w Pleszewie na zakończeniu festiwalu Culture for Climate, w którym również uniwersytet współpracuje, i się zastanawialiśmy, czy możemy z Adama Woronowicza zrobić ekologa. Tutaj powstał spór, ale uznaliśmy, tu jesteśmy zgodni, że z Darka Wasiaka już tak, jeżeli ktoś zna cykl The Office. No i chciałbym, żebyście Państwo to spotkanie potraktowali jako spotkanie z Adamem Woronowiczem, Dariuszem Wasiakiem, człowiekiem, który jest człowiekiem o szerokich horyzontach, który jest niezwykle wesoły, ale jak się zdążyłem zorientować, jest niezwykle wrażliwy. I chciałbym, żeby to spotkanie było spotkaniem, w którym sobie też trochę porozmawiamy. Będzie to spotkanie właśnie o środowisku aktorskim, będzie o tym, czy branża ekologiczna, czy branża filmowa może być branżą ekologiczną. Nie będę zdradzał, ja już swoje wiem, bo słyszeliśmy co nieco parę dni temu, ale chcielibyśmy porozmawiać również o tym, aczkolwiek nie chciałbym, i tu bym też o to prosił, żebyśmy nie tylko na ekologii się skupili. Aczkolwiek nie odmawiam prawa do pytań w tej sprawie.
Tylko nie wiem, czy odpowiem właśnie.
No właśnie, to będziemy się za chwilę nad tym zastanawiali. Drodzy Państwo, Adam Woronowicz to człowiek znany z wielu filmów, z wielu seriali i przed nami dzisiaj na spotkaniu Merito for Future, również w błyskotliwym prowadzeniu przez Tomka Szwarca. Bardzo proszę. Adam Woronowicz to ten w okularach bez brody, a Tomek Szwarc to ten bez okularów z brodą.
Choć jak tutaj cały czas, Krzysztof, mówiłeś o tym, że kończymy, kończ i tak dalej, to przypomniała mi się taka scena w, z filmu Miś Barei, jak tam Hoffander przychodzi do, na halę produkcyjną i jeden z pracowników mówi: kończ, Władziu, i robimy, nie?
<laughs> Także to jest bardzo pozytywne. Przyszedł Hoffander ze swoją dziewczyną i szpanuje. Yy, czyli tak na dobrą sprawę kończenie nie zawsze musi oznaczać końca, może zacząć, yy, znaczyć koniec, może znaczyć tak na, na, na dobrą sprawę jakiś nowy początek czegoś i coś może otwierać, więc kończymy, a tak na dobrą sprawę coś się nam znowu otwiera, więc mam nadzieję, że koniec ze mną będzie dla Państwa szczęśliwy i rozpoczniecie coś nowego. <laughs> No to tyle.
No to, no to powiem coś, co chciałem powiedzieć na końcu, że to jest nasze pierwsze zaproszenie, a nie ostatnie.
Tytułem.
Jeżeli uznasz, że, że dobrze ci z nami, to zapraszamy już dzisiaj do, do Merito w najbliższej czy dalszej przyszłości. Ale skoro mamy mówić troszeczkę i poważnie, to ja może od poważnego tematu zacznę. Bardzo przepraszam Państwa. Ale wyobraźmy sobie film, w którym są dwie role. Właściciela chciwego koncernu, który dewastuje wody, lasy, ziemię i człowieka zacnego, który broni tych lasów, tych, tej wody, tej ziemi przed tą korporacją. W jakiej roli najlepiej czułby się Adam Woronowicz?
To jest oczywiste. <clears throat> Oczywiście, że w pierwszej. <clears throat> Jak ryba w wodzie. Eee, rozmawialiśmy o takim wybitnym dziele, jak chociażby z, z Danielem Day-Lewisem z Zimną krwią, o, o, o twórcy, o, o jakimś takim człowieku, który stoi za potęgą koncernu naftowego i jak to do tego dochodzi, jak, jak się to zaczyna, jak tam metr po metrze wykupuje e, tą ziemię. Najpierw sam zaczyna kopać i tworzy to imperium pomimo, no wprost idąc po trupach, tak, żeby stworzyć to wielkie imperium e, naftowe. E, to trochę jest rzeczywiście tak, jak kiedyś zostałem zaproszony na, na, takie, na takie spotkanie e, i zaczęliśmy rzeczywiście też podobnie rozmawiać o tym, w jakim kierunku jest i zmierza w sumie nasza kultura i jak o tym wszystkim opowiadamy. Jakoś dziwnie spokojny jestem o dokumenty, czy dokumenty fabularyzowane, które opowiadają historię naszej planety i opisują stan, w którym ona się teraz znajduje. Natomiast nie będę ukrywał, że filmy fabularne raczej nie nadążają za tym, e, za tą ścieżką i generalnie penetrują raczej ten, tą mroczną przestrzeń człowieka. <laughs> E, I tak, na, tak nawet jakoś tam się złożyło na tej dyskusji, pamiętam, że żyjemy w takiej wszechogarniającej kulturze śmierci, że ćwiczymy to na sobie, ale również zadajemy, potrafimy niechcący już nauczeni tą śmierć wszystkiemu, co jest wokół, nie? W jaki sposób zadając jakiś taki, takie ciosy. I rzeczywiście film gdzieś w tym się dołącza, dużo jest w nim przemocy, w sumie czegoś takiego, co następ, gdzie pokazuję pewną taką mm, dekonstrukcję człowieka, czy jego upadek, nawet na przestrzeni różnych epok.
To bardzo ciekawe. Robimy ostatnio, ostatnio powstał film o Napoleonie. W sumie też go pokazujemy w takim, a nie innym zwierciadle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ze świecą w ręku szukać by ludzi, którzy bronią <laughs> tego, co mówisz, czyli tej drugiej postaci. Natomiast panteon postaci, tak jak powiedziałeś, którzy są ulokowani na tej pierwszej pozycji, jest wszechogarniający. Więc to z drugiej strony jest też łatwe do grania, bo w jakiś naturalny sposób człowiek ma ciążenie ku temu i też ciągnie nas ku temu, co właśnie jest takie e, mroczne. Lubimy bardzo horrory, lubimy się bardzo bać, e, lubimy bardzo... Wychowujemy się w takiej kulturze plus minus, która nas gdzieś ogarnia, nie? Dużo jest przemocy w kinie, oglądamy sensacje, kolejne Jamesy Bondy <laughs> i tak dalej, kolejne filmy z Tomem Cruise'em i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo widzimy na co dzień, tak jak przełączamy sobie kanały, no to w sumie widzimy ta, tą, tą przemoc, która nas gdzieś ogarnia. Co więcej, jak włączamy nawet program National Geographic, to jak lądujemy w temacie zwierząt, to nie wiedzieć czemu zawsze widzimy polowania. <laughs> jakieś, jakieś takie rzeczy, które tak na dobrą sprawę jakoś są sprzęgnięte z tym, co, gdzie chcieliśmy wypocząć. Chcieliśmy, żeby nasze oczy wy, wypoczęły. Dlatego może mamy też takie ciążenie ku, ku takiej przestrzeni, ku czemuś, co by sprawiło, yy, że chcemy czegoś innego posłuchać. Mnie ostatnio dopadło to, że słucham poezji. Yy, ostatnio dopadł mnie <laughs> i tutaj się dzielę z Tomkiem z racji tego, że on kiedyś był takim, wiem Tomek, yy, nie lubisz poezji. Yy, <laughs> yy, jakoś Herbert mnie dopadł yy, w takim temacie i rzeczywiście osoba mojego profesora Zbigniewa Zapasiewicza rzeczywiście jakoś ostatnio nawet koledze puszczałem i to bardzo poważne. Tak, wbrew, wbrew wszystkiemu słuchał.
Na ostatnim spotkaniu nie zadałem tego pytania, mnie strasznie nurtuje, zważywszy na te role ciemne, jasne i tak dalej. No, opowiadaliśmy o ekologu Darku Wasiaku, może będzie dzisiaj okazja, żeby o tym powtórzyć, ale yy, przepraszam znowu za poważne pytanie, ale jeżeli yy, obserwujesz ten, ten świat z bliska yy, poprzez język filmu, poprzez obraz filmu, czy jest coś w tak zwanym przekazie ekologicznym, czego kompletnie nie rozumiesz albo uważasz za coś kompletnie głupiego? Ja mam swoje ulubione typy, ale ich nie powiem, ale jestem strasznie ciekawy, jak taki człowiek jak ty, czy, czy widzi w tym świecie jakieś głupoty, które należałoby szybko zdementować?
Chciałoby się powiedzieć jak Darek Wasiak wszystkiego. E, <clears throat> tak, żeby jakby przekuć ten balon, który jakby gdzieś napęczniał i jakby... W... Nie, w sumie, w sumie jeżeli chodzi o taki przekaz, jeżeli mówisz, no to wszystko chyba Jest jasne. Merito for Future, oczywiście chciałem, prosiłem o przetłumaczenie. <laughs> No to wiadomo, Darek Wasiak się we mnie <laughs> odzywa, że bardzo proszę po polsku. Nie, ale nie, wszystko jest bardzo czytelne, wszystko jest bardzo jasne. Pytanie jest inne, czy my, my jesteśmy skłonni, i tutaj znowu też gdzieś tam puka ta postać, czy my jesteśmy skłonni do wierzenia w to, tak? Czy my w to za tym idziemy, czy w tym my się na to zgadzamy, czy my też obserwujemy w tej naszej przestrzeni, już nie jako aktorzy, lekarze, prawnicy, nauczyciele, tylko po prostu ludzie w tej naszej codzienności, przestrzeni, czy my to jakby odbieramy, czy my tą, tą przestrzeń, jaką jest przyroda, ekologia, czy my się w niej poruszamy i widzimy to, o czym słyszymy, czy to, co nas niepokoi, czyli te zmiany, które następują nieubłaganie i yy, nie wiem, w maju tego roku byłem w Maladze, a tu proszę, samochody płyną ulicami, nie? Byłem dość w takim dużym szoku, nie? Że coś takiego może się zdarzyć w tej części świata, nie? Gdzie w tamtym roku Polacy kupili największą ilość nieruchomości. Kolega mi powiedział około osiemnastu tysięcy. Nawet ukuła się takie powiedzenie e, bogaci ludzie z biednego kraju. O nas. E, tak mówią na nas Hiszpanie. Ale rzeczywiście e, no, są to takie rzeczy, które nas e, nie tyle, że niepokoją, ale e, zaczynają coraz bardziej zastanawiać i nie da się przed tym w żaden sposób uciec. A przekaz jest bardzo jasny. No. No oczywiście można wierzyć, że to, co się widzi w wiadomościach, jest nagrane przez sztuczną inteligencję <laughs> i to nieprawda. Ale nie, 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 nic takiego wie, wiemy dobrze, że nie następuje, że to wszystko, co widzimy i czego doświadczamy, jest, jest serio i, i, i te, te zmiany się dzieją i możemy oczywiście to wypierać. Pewnie wraz z wielkimi opadami śniegu powiemy, ej co? I tyle było gadane, <laughs> zmiany klimatyczne, a to taka zima. <laughs> Nie. Przez dwie godziny, nie? Jest wreszcie śnieg, nie? E, tak, czy tam topnienie lodowców i tak dalej, nie? E, no, ale nie, przekaz jest bardzo jasny. Myślę, że, myślę, że możemy tylko i wyłącznie to, co możemy zrobić, to w jakiś sposób zatkać uszy i tego nie słyszeć oczywiście, albo nie chcieć widzieć, nie chcemy to dopuszczać, ale się coraz bardziej tego nie da, nie? To, to jest zewsząd to gdzieś wyziera, żeby tak powiedzieć. Także przekaz jest bardzo jasny. Pytanie jest, czy chcemy w to wierzyć i chcemy to przyjąć. Może nie wierzyć, a przyjąć. O.
Dlaczego uwa- możemy uważać, że Darek Wasiak jest prawdziwym ekologiem?
No on by pewnie powiedział, że absolutnie to jest jakieś durnoctwo, durnoctwo albo coś takiego, że to jest nieprawda, ale zaczęliśmy wcześniej czy później z twórcami The Office zastanawiać się, co to by było, gdybyśmy spróbowali spenetrować Darka Wasiaka w jego, w jego domu, nie? Doszliśmy do wniosku, że on na pewno w nocy, jeżeli idzie na siczek, to pewnie wodę spuszcza dopiero rano. No, to, że jego żona ma pretensje o to, że nie myje, nie myje rąk, no to jest jasne, nie myje, ale przeliczmy to na ilość wody, którą zaoszczędził. Prawdopodobnie myje się raz, to znaczy kąpie się raz w piątek po pracy. Tak jak za starych dobrych czasów w P R L-u to się było po pracy, czyli przed weekendem jest się już no właśnie czystym na cały weekend. W środę jest lekki kryzys, ale nadrabiamy hard trickiem, no właśnie i wiadomo. Śmieliśmy się, że prawdopodobnie Darek, żeby nie korzystać z wody w mieszkaniu, chodzi na stację benzynową dla tirowców i tam za piątaka korzysta ze, z, z prysznicu, tam przez piętnaście minut leci. Więc prawdopodobnie jeszcze przy, na tym ściubi, nie? Oczywiście y, zakręca ogrzewanie, czyli praktycznie jedzie dwadzieścia stopni, o które apeluje państwo, to jest małe miki, pewnie jedzie na piętnastce albo nawet jeszcze mniej, bo są kapcie, jest, są ubrania i tak dalej. Ja wczoraj zacząłem o tym mówić w Kozich Głowach i nastąpiła ogromna cisza, nikt się nie śmiał. To znaczy podejrzewałem, że na sali są osoby, które już dawno to praktykują i wcale nie jest to do śmiechu.
Ze względów ekologicznych.
Ze względów ekologicznych, bynajmniej nie ekonomicznych, <laughs> ale ekologicznych. Oczywiście pierwsi odpadli panowie z tym sikaniem i myciem rąk, to rzeczywiście nastąpił blady, blady strach na wszystkich padł, niektórzy pospuszczali głowy i nawet nie wiedzieć czemu zorientowali się, że są ekologami. Dlatego będą mówić, a mówiłem ci, Baśka, a, a pan mu Adam mówił, że też nie myje. <laughs> I jest co? Ekologiem <laughs> właśnie, a nie, że tam brudasem. Więc yy, zaczęliśmy o tym tak sobie rozmawiać i my sobie z tym żartujemy, ale rzeczywiście ta linia żartu, serio i tak dalej jest bardzo taka, bym powiedział, płynna i się może okazać, że Darek wbrew temu wszystkiemu jest jakimś mega totalnym ekologiem i wyprzedził o parę długości nawet ekologów, prawda?
Może rzeczywiście jest ostry, jeżeli chodzi o picie kranówki, bo po prostu nie pije kranówki, dlatego nie zrezygnuję z plastiku, póki Polska nie zginęła <laughs> jeszcze. Będzie się twardo tego opakowania trzymał. Nawet jeżeli już zostanie wycofane w stu procentach, to on jako manufaktura <laughs> będzie to produkował. Ale to tak z przekory będzie raczej robił, nie? Ale rzeczywiście jest ogromna przestrzeń w tym temacie, jeżeli chodzi o niego. Naprawdę jest bardzo takim wdzięczną postacią do tego, żeby paradoksalnie taką myśl przeprowadzić, że jest człowiekiem niezwykle zaangażowanym w ekologię. Także y, dużo o tym rozmawialiśmy i muszę powiedzieć, że to moje dzielenie się z publicznością nie spotkało się z takim aplauzem, bo okazało się, że mieliśmy wczoraj spotkanie a propos Darka Wosiaka z ekologami.
Troszkę bardziej, troszkę bardziej na poważnie podpowiem Państwu, że właśnie krążyliśmy w sumie od piątku po Wielkopolsce, organizując, przeprowadzając takie spotkania autorskie. No i <clears throat> przepraszam, zdradzam trochę tajemnicę, o czym sobie rozmawiamy w samochodzie zupełnie prywatnie. Adam ma ciągle taki wielki znak zapytania, co by rozszyfrować nas, Wielkopolan. Mnie ta postawa ekologiczna stoi dosyć blisko z taką właśnie wielkopolską, gdzie my nie marnujemy niepotrzebnie zasobów, staramy się, nie wiem czy to z oszczędności i zaradności.
Coś pokażę zaraz. Mhm.
I chciałem Cię, Adamie, zapytać, jakie po raz kolejny, będąc w Wielkopolsce, masz obserwacje, te różnice między Twoją od dwudziestu ponad lat Warszawą, od, zamieszkałą od dwudziestu ponad lat Warszawą, a e, Twoją rodzinną Białostoczyzną?
E, zapomniałem, że przełożyłem, ale woziłem na pierwszym spotkaniu w Krotoszynie? Drugim.
W Pleszewie. Pleszew, Krotoszyn.
W Krotoszynie. E, pan e, dyrektor kina powiedział, że dostanę choinkę. Dla mnie, dla człowieka wschodu, choinka kojarzy się po prostu z drzewkiem, które możemy potraktować jako bożonarodzeniowe. Pytanie jest, czy to będzie mały świerk, czy tak dalej. Po czym wniósł mi taką malutką, czerwoną, w zasadzie nalepkę, którą można sobie na lusterko powiesić, w kolorze czerwonym. Nazwał to choinką, więc jeżeli w Poznańskim, jeżeli w Poznańskim to jest choinka, no to rzeczywiście na wschodzie, na wschodzie choinką jest rzeczywiście prawdziwe drzewko, tylko co wyrąbane tutaj niedaleko w lasku.
Już wypachniało.
Patrzcie, nikt nie idzie.
<laughs> Ja żartuję oczywiście, ale rzeczywiście to pojęcie, jak mi powiedział, że to dostanę, rzeczywiście pomyślałem, że du- dużo nas y, dzieli <laughs> rzeczywiście w tej przestrzeni. E, Ale jeżeli chodzi o wschód, no co ja mam powiedzieć? No, to jest taka przestrzeń, która jest dla mnie bardzo bliska, bo się stamtąd pochodzę i gdzieś wychowałem, więc w sumie Darek Wasiak jest z Siedlec, ale w sumie jest po tamtej stronie Wisły, czyli można powiedzieć, <laughs> przejdziemy Wisłę, przejdziemy Wartę, będziemy Polakami. Jest po tamtej części, jest stamtąd, więc tak na dobrą sprawę ekologia, z ekologią jest za pan brat. <laughs> Swoją drogą, jeżeli chodzi o Darka Wasiaka, to w pierwszym i drugim sezonie bardzo często pojawiało się określenie, że Darek Wasiak je salceson siedlecki. I rzeczywiście od niego nie stroni, nie jest weganinem, wegetarianinem też nie jest. Teraz mu się jakoś tak porobiło w tym sezonie, że rzeczywiście zaczyna przechodzić na tą inną stronę z konieczności, bo jest chory. <laughs> Ale pamiętam, że w sklepach, w sklepach mięsnym w Siedlcach rzekomo pojawiła się taka kartki, że nie ma, nie było i nie będzie salcesonu siedleckiego. Po prostu nie było takiego produktu, ale ludzie się o niego pytali, czyli można powiedzieć, że ta postać wykreowała pewien produkt, więc kto wie, może za chwilę pojawi się tak zwany pasztet wegański u Darka w kanapce i znowu tak zwany siedlecki. <laughs> Nie wiem.
<clears throat> Tak, ale to jest bardzo <clears throat> dobry przykład. Ja chyba ostatnio o tym powtarzałem, że w mojej opinii polecamy film, film dokumentalny na YouTubie Cowspiracy. Wychodzi nam na to, że najwięcej w dziedzinie, o, po amerykańsku poszedł, w dziedzinie ekologii możemy zrobić po prostu przechodząc na wegetarianizm. Ostatnio w Radiu Naukowym pewien profesor wypowiadał się też w bardzo podobny sposób, że mniej więcej statystyki są takie, że co szóste zwierzę w zasadzie w całości wyrzucamy do śmietnika. A chodziło o to, że jesteśmy na tyle zamożnym, bogatym społeczeństwem, że nie jemy tak jak kiedyś salcesonów, kaszanek, jakichś jęzorów i tego typu rzeczy, których nie potrafię wymienić, bo chyba jestem za młody, nie znam, bo stać nas na te po prostu szynki, tam polędwiczki i tak dalej, i tak dalej.
Chcesz powiedzieć, że Darek znowu jest ekologiem, bo ja rozumiem.
Tak, tak, ale autentycznie.
Ale może ostatnie moje pytanie z tej serii na poważnie. Gdzie lubi odpoczywać Adam Woronowicz? To mm, łatwizna.
Łatwizna.
I dlaczego tam lubi odpoczywać?
Jak się nazywa ta miejscowość? Przypomnij. Wąbrzeźno.
Szok, tak? Ale nie rzeczywiście. W Wąbrzeźnie została stworzona plaża. Gdybyście Państwo w wolnej chwili wpisali sobie tą miejscowość i wpisali palmy Wąbrzeźno, ku waszemu zdumieniu okaże się, że to żadne Haiti, Bahama, a właśnie Wąbrzeźno jest takim miejscem koło Chełmna, tak? Grudziądza. Mają trzy jeziora, zrobiono, zrobili e, plażę, ustawili mm, sztuczne palmy z liśćmi, swoją drogą trzy dni temu je zdjęli, e, zakonserwowali, żeby przetrwały zimę. W każdym razie są leżaki. E, ludzie zwariowali po prostu. Okazuje się, że nie muszą nigdzie jeździć, z żadnym T U I, e, Holiday, ani innymi biurami podróży. Tak cudownie się czują, że po prostu okupują od rana podobno leżaki. Czują się fantastycznie. Rzeczywiście, jak patrzy się na te zdjęcia, zresztą widziałeś, nie do poznania, nie wiadomo gdzie to jest, a to jest Wąbrzeźno. Więc jeżeli mówisz, gdzie będę odpoczywał w tym roku, jako Darek Wasiak z żoną, to w Wąbrzeźnie i gwarantuję ci, że się nikt nie połapie, że to nie, są, nie jest Bali albo jakiś inny zakątek. Ale tak serio, e, łapię się na tym w miarę upływu lat, że lubię odpoczywać tam, to jest straszne, gdzie jest mało ludzi. Nie. E, ale to jest trudne, bo ludzi teraz jest wszędzie. E, ale, ale rzeczywiście coś jest takiego na rzeczy, że to jest taka... Człowiek szuka wytchnienia i ukojenia w miarę możliwości w tym czymś, e, no właśnie w naturze, która jest... Chciałoby się w tym pobyć częściej i dłużej. E, co z tym się wiąże oczywiście wyprawa polegająca na tym, żeby zostawić swój jakiś tam zakątek, czy jakąś, jakąś swoją przystań i, i, i zmierzyć się z czymś, co tak na dobrą sprawę nasi przodkowie odbierali jako przestrzeń, która im zagrażała, no bo z tego lasu może wyjść niedźwiedź, dzikie pszczoły i tak dalej, i tak dalej, a my się w tym chcemy upajać, rozsiadać i tak dalej, nie uważając tego za jakieś zagrożenie. E, moi przodkowie robili wszystko, żeby tą dzikość podporządkować sobie, czyli jakby zawłaszczyć, opanować, wykarczować, wyrąbać, e, no czyli zaanektować, tak, uczynić bardziej taką przystępną. My z kolei mamy ten wektor w kierunku tej dzikości, nie? Chcielibyśmy już nie tylko w saunach chodzić bez ręczników i ktoś jak się pojawia z ręcznikiem, sekundę, proszę pana, ale proszę to zdjąć, tutaj są naprawdę, my się nie wstydzimy. E, chcielibyśmy również po tej przestrzeni chodzić, prawda, bez ręczniku, <laughs> jak wiemy, że, jak wiemy, że nikt na nas nie patrzy. W każdym bądź razie rzeczywiście ciągnie nas do dzikości, do tego, żeby odnaleźć jakąś taką przestrzeń, w której E, możemy do, doświadczyć tego, właśnie tej ciszy, te, tego posłuchać natury, tak? I to każdy powie. I to coś takiego jest, no w sumie niewielu ludzi mówi, że chciałoby odpocząć w Dolinie Krzemowej, tak? Wśród pracujących komputerów i firm i tak dalej, tam się czują najlepiej. Albo, nie wiem, w zakładach jakichś, nie wiem, metalurgicznych albo tak dalej. Czujemy w naturalny sposób, że ciągnie nas ku tej przestrzeni, która tak na dobrą sprawę, z której pochodzimy.
Mamy wspólnych znajomych, którzy nie podzielają tego, tej przyjemności spaceru, długiego spaceru w niedzielę po lesie, głównie z powodu, że są leśniczymi, natomiast to tak trochę pół żartem, pół serio. Czy Adam Woronowicz ma jakieś konkretne, jeśli mówisz o tych pustych miejscach, nie tyle co przyrodniczo cię pociąga, ale też gdzie lubisz wypoczywać? Czy to zawsze musi być wyjazd zagraniczny, jak za trzy dni, czy to są twoje rejony związane z młodością, czy gdzieś okolice Warszawy? Nie wiem, wy tam bardzo lubicie Mazury, czy jesteś człowiekiem, który kocha góry? Podpowiedz trochę, proszę.
Malta, Jezioro Maltańskie. Yy, swoją drogą wypatrzyłem tutaj wczoraj wieczorem taki uroczy hotelik niedaleko Jeziora Maltańskiego i kto wie, czy... <laughs> Yy, no to jest oczywiście, że Białostoczyzna, oczywiście, że to jest rejon, rejon Hajnówki, Puszczy Białowieskiej i tak dalej. No ja znam te tereny i czuję się tam rzeczywiście bardzo swobodnie. Te wszystkie małe, zagubione wioseczki, gorąco Państwu polecam, naprawdę to jest prze, przeuroczy region i, i ja się tam czuję jak ryba w wodzie z ludźmi, z ich językiem, z kulturą. E, mamy tam i ogromną ilość wsi, dawniej nazywano je w stu procentach prawosławnymi wsiami, bo tam kiedyś nazywano, że są wsie katolickie, prawosławne, ale mamy tam również Tatarów, Bochoń, Bohoniki, Kruszyniany i tak dalej, Supraśl. Cudowne, wspaniałe miejsca, zupełnie właśnie, tak jak mówię tutaj, dzikie. Takie niby, niby z ludźmi, ale jest ich tam coraz mniej. Wsie coraz bardziej pustoszeją, ale zdarza się, kiedy się przejeżdża, że po prostu pod domem, tak jak kiedyś dawniej na ławeczce siedzą ludzie i jak przyjeżdża samochód, to robią tak jak w Arizonie, <laughs> jak kowboje, jak Indianie. W ogóle okazuje się, przejeżdża samochód, nikt się nie śpieszy. Rozumiem, przejechał samochód, czyj to, ale wiadomo, że ni, niczyj, bo samochód jest jeden we wsi i tak na dobrą sprawę.
Biały golf.
<laughs> Biały Golf, tak, tak. Tak jak kolega wczoraj, nie wczoraj, ale właśnie w rzeczonym Wąbrzeźnie Publiczność powiedziała, że, że rzeczywiście też mają takie doświadczenie filmowe, jeżeli tak można powiedzieć. Między innymi jeden z Wąbrzeźnian grał w Rejsie. O, ja mówię, tak, naprawdę. To ten pan w takim białym golfie, nie? Ale że była wrzawa, to Tomek się zapomniał i powiedział, też jak przyjeżdżaliśmy, to widzieliśmy białego golfa. <clears throat> Więc no, to dużo mówi o nim. No, <laughs> właśnie. <laughs> Tak, to tyle.
Indianie mawiają, że czasami nie cel jest ważny w tej drodze, ale sama droga. I myślę, że spotkanie z Adamem Woronowiczem na tej drodze jest, będzie niezapomnianym momentem, przynajmniej dla mnie. I dziękuję za tę chwilę radości i za wzruszenia.
Dziękuję bardzo.